Cześć, mała. Chcesz, żeby ci popieścić ręką na odległość? O kuźwa, żyrandol.
Au.
Dobra, na dzisiaj wystarczy. Idę pograć w InFamous. Cześć, tu Migla dwa i oto recenzja gry InFamous na konsolę PlayStation trzy. Oto Cole McDonald, y, to znaczy McGrath. Był on kurierem, ale podczas przewożenia pewnej tajemniczej paczki wpadł na genialny pomysł, żeby ją otworzyć. Oczywiście, on zyskał supermoce, miasto zostało objęte kwarantanną, gangi przejęły nad nim kontrolę, a my musimy zaprowadzić porządek. Teoretycznie jest to typowy scenariusz jak na superbohaterską grę, ale przynajmniej zwroty fabularne są dość ciekawe i wymykają się trochę z fabularnych klisz. Cole nie jest jednak sam. Towarzyszy mu jego dziewczyna Trish oraz kumpel Zeke. Ożywiają oni trochę całą opowieść, która opowiadana jest w formie bardzo dobrze zrobionych animowanych komiksów. Komiksy te są tak dobrze zrobione, że aż dziw bierze, że cała fabuła nie jest za pomocą nich opowiedziana. A nie jest. Przerywniki renderowane na silniku gry, które nie tak rzadko występują, są koszmarne. Postacie kłapią bezmyślnie paszczą i w ruchach pomaga im chyba jakiś bardzo nienaturalnie poruszający się egzoszkielet. Po czasie można się do tego przyzwyczaić, ale można to było zrobić lepiej. Jako standard w większości ekskluzywów na P S trzy istnieje tu pełna polska lokalizacja, która na początku wydawała mi się trochę sztuczna, ale ja byłem po prostu pod wpływem genialnej lokalizacji polskiej w Uncharted dwa. Ogólnie jest naprawdę dobrze.
Widać wszędzie. Cokolwiek było między mną a Trish, przepadło. Nic nie powiedziała, nie okazała emocji, nic, po prostu odeszła. Potem ludzie zaczęli mnie rozpoznawać, robiło się nieciekawie. Nawet Zeke krzywo na mnie patrzył.
A jeżeli kogoś zainteresuje fabuła InFamous, ma powód, żeby przejść grę drugi raz dzięki systemowi karmy. Możemy robić dobre albo złe uczynki i będziemy za to nagradzani zmienioną fabułą. Jednak cała fabuła jest najlepsza na początku i pod koniec, bo środek jest niezbyt interesujący pod tym względem. Rozgrywka to połączenie otwartego świata, parkouru i strzelania z perspektywy trzeciej osoby. Empire City to nasza piaskownica. Poruszamy się z miejsca na miejsce, wykonując serię w miarę różnorodnych misji fabularnych oraz niezbyt zróżnicowanych misji pobocznych.
Poruszamy się po tej wielkiej piaskownicy nie pojazdami, a przewodami naładowanymi prądem lub kolejką miejską. Nie od początku co prawda mamy tą umiejętność, ale szybko ją zyskujemy. Sam le parkour jest naprawdę prosty. Skaczemy sobie po budynkach, lampach i innych rzeczach, a nasz protagonista przykleja się do wszystkiego wzorowo, dzięki czemu raczej nie ma problemu ze wspinaniem się. Czasami problemy ma jednak kamera, która wyraźnie lubi budynki i wchodzi w nie, kiedy jej się to podoba. Równie ważne są też moce, które też zależne są od wcześniej wspomnianego systemu karmy. Ma on też wpływ na to, jak reagują na nas przechodnie, czy na to, jak nasza postać wygląda. Cole podczas strzelanin będzie mógł chować się za osłonami, strzelać z rąk jak z pistoletu, przybliżając widok i zwalniając czas, posyłać elektryczne granaty, tak zwane młoty gigawatowe i tak dalej. I po chwili grania orientujemy się, że gramy w trzecioosobową strzelankę z systemem osłon zasłaniającą się supermocami z silną domieszką parkouru i otwartym miastem. Nie jest to jednak zła informacja, bo InFamous to dobra strzelanka trzecioosobowa. Każda moc ma wyczuwalnego kopa, zadają inne obrażenia, a także celuje się nimi dobrze. Są też trochę bardziej oryginalne moce, ale zazwyczaj korzystamy z podstawowego arsenału, do którego amunicję wysysamy ze źródeł prądu. Możemy również kupować ulepszenia dla naszych zdolności za punkty doświadczenia, które dostajemy podczas gry. Nie ma niestety multiplayera, który przydałby się w grze tak mocno opartej na strzelaniu zza osłon. Otwarte dla nas Empire City nie jest co prawda zbytnio okazały pod względem graficznym, ale trzeba pamiętać, że to gra o otwartej strukturze. Obiekty są co prawda pokryte dobrej jakości teksturami, ale często się powtarzają, przez co Empire City, mimo że jest dosyć duże, nie prezentuje się zbytnio okazale. Może również się zdarzyć, że jakiś obiekt nagle się pojawi, a wcześniej wspomniana wchodząca w budynki kamera oraz animacje postaci też można było zrobić lepiej. Mimo tego w grze zdarzają się czasami spadki płynności, ale nie szczędzi ona nam też wrogów. Udźwiękowienie jest przyzwoite, wcześniej wspomniana lokalizacja daje radę, chociaż nie jest pozbawiona błędów. Dźwięki pasują do mocy, a muzyka pasuje zazwyczaj do sytuacji. Mimo pewnych niedoróbek InFamous jest dobrą grą, która nie jest zbyt długa jak na sandbox, bo ukończenie całej fabuły wraz z wykonaniem kilku misji pobocznych zajmuje około dwanaście do czternastu godzin. Gra mimo tej niezbyt długiej kampanii zasługuje na uwagę, a wydaje mi się, że gdyby ją wydłużyć, to tylko by na tym straciła. Świetny model parkour, dający satysfakcję strzelanie, system karmy, dobra fabuła czy oryginalny sposób poruszania się po mieście to wystarczająco wiele, abym mógł polecić wam tą grę. Jeśli przymkniecie oko na kilka wcześniej wspomnianych niedoróbek, to będziecie się świetnie bawić.